Przyszliśmy się pośmiać.
Okej, no dobra, dlaczego?
Dlatego, bo nie jesteśmy jego wyborcami.
No,
I nic nas raczej nie przekona, żeby wybierać tego pana.
powiedzcie, co wam się najbardziej nie podoba w Sławomirze Mentzenie?
Jest niebezpiecznym fanatykiem i tyle.
Mhm. Fanatykiem czego?
Swoich poglądów.
Anty, antypolski.
W jaki sposób antypolski?
No w taki sposób, że no nie zgadzam się z jego polityką i tyle. No i chyba jaki ma program wyborczy, nie muszę tłumaczyć, każdy wie. Tyle w temacie.
Ale w jaki sposób antypolski? No bo on właśnie interes Polski przykłada na, na pierwsze miejsce.
No, bym tego właśnie nie powiedziała. Skoro chciał prywatyzować i płacić młodym ludziom za studia, skoro chciał prywatyzować służbę zdrowia i płacić za służbę zdrowia, to jaki to jest interes Polski?
Ogólnie powiedział, że to nie jest prywatyzacja szpitali, tylko prywatyzacja ubezpieczeń i żeby Narodowy Fundusz Zdrowia miał konkurencję i żeby były rynkowe warunki ubezpieczeń, tak jak na modelu niemieckim.
No, czyli ja, ja, czyli ja idąc do lekarza, czyli no właśnie, jak na modulu, modelu niemieckim, czyli, yy,
Idziesz do lekarza, akurat masz termin, gratulacje, masz termin i ubezpieczalnia pokrywa te koszta.
yy, czyli yy, najpierw yy, jestem pro-niemiecki, a nie propolski, bo skoro y, zgadzam się z polityką niemiecką, to niekoniecznie to samo musi się y, u nas wdrożyć i niekoniecznie to samo u nas musi się sprawdzić.
Okej, a co, co jeszcze wam się nie podoba? Ten fanatyzm. Jaki fanatyzm religijny?
Niekoniecznie podejście do kobiet, do, do takich, no...
Żydowskie pochodzenie.
Nie.
O, żydowskie pochodzenie?
Niemieckie.
Że Mentzen ma żydowskie pochodzenie niemieckie.
Niemieckie.
Aha. Nieprawda to jest.
No może nieprawda, ja, dla mnie ma, no i co?
Okej, a ty, dobra, wróćmy do tego fanatyzmu i an, antykobiecość, antykobiety. Zdefiniujesz co?
E, w sensie, no, podejście, nie wiem, kobieta to ma być w domu, ma być, nie wiem, no wróćmy do korzeni i takie, takie, no żyjemy, ale dobrze, ale to jest takie, no nie, no nie przekonuje mnie i tyle, no.
Nigdy nie mówię, żeby kobieta była w domu.
Zresztą w ogóle ja nie mam kandydata takiego, na którego sto procent bym chciała głosować, bo nie ma takiego kandydata, więc będę wybierała mniejsze zło. Na pewno wiem, że nie będę głosować na, na pana Mentzena i na pana Trzaskowskiego. To wiem, a resztę muszę sobie przemyśleć.
A reszta się okaże osiemnastego maja.
Okej. Tylko chciałem dodać, że dwie trzecie kobiet jest w Radzie Nadzorczej spółki Mentzen Spółka Akcyjna. Więc to nie jest tak, że kobiety są tylko w domu, bo też są na e, kierowniczych stanowiskach w jego spółce.
No to super, no i niech tak będzie. Ja wiem, że próbuje mnie, próbuje mnie pan przekonać, ale mnie pan nie przekona.
Nie, ja nie przekonuję ciebie, ja przekonuję widzów, którzy to oglądają.
No to powodzenia.
Dobrze, dobrze. Wyłamiesz się?
Nie.
<laughs>